Cześć, tu macfitata. Mam dla Ciebie kolejnego vloga. Zostaw po sobie ślad w postaci kciuka w górę oraz subskrypcji. To dla twórców internetowych łatwiejsza droga dotarcia do nowych widzów.
Teraz mały pokaz, ale nie umiejętności bokserskich, bo ich nie mam. Tylko chcę wam pokazać, jak tam wygląda moja wydolność. Przed chwilą właśnie skończyliśmy z Jurasem trening. Taki boks M M A.
Kurwa, prawie dostałem. Dobrze, kontroluj pracę nóg. Źle. Nogi w miejscu.
Aha.
Stań sobie na tej niebieskiej linii tutaj.
Jo.
Stań sobie tu, przed tym workiem.
No.
I teraz jak wyprowadzasz, cały czas nogi, tylko nogi się obracają i z, z palców nie odrywaj, nie? No, lewy. Dobrze, ale odrywasz. Tak. I teraz sierp. Łokieć wyżej, łokieć wyżej. O, tak, tak o, tylko rękę bardziej do przodu wyprostuj. I ręka ma być tak o. O, tak o. Idealnie, tylko łokieć prosty. Dobrze. Postaraj się dalej bark, wiesz, yy, z barkiem łokieć mieć. Dobrze. Nie odrywaj nóg. Lewy jak dajesz, to prosty ma być. Prosty. Dobrze? Dobrze. Dobrze. Teraz druga ręka, na zmianę. Lewy, prawy prosty.
Nie, lewy.
Prawy prosty, lewy sierp.
Ale teraz była prawy. A nie, dobrze, druga.
Prawym sierpem. No.
Tak?
Nie, nie, stoisz normalnie nogami, tak jak zawsze.
Aha.
No.
Tylko rękę.
Tylko rękę zmieniasz. Tak? Nie. Prawy prosty, lewy sierp. Prosta, prosty łokieć, powoli teraz rób. Prawy prosty, łokieć prosty. Nie. Wróć. Prawy łokieć ma być prosto. Potrzymaj telefon.
Prosty ma być.
Pokażę ci. Trzymaj. Patrz, bo ty robisz tak o. Nie?
No.
A prawy jak robisz, to musi być tak. To on prosto, nie?
Aha.
Prosto, no nie wiem, staraj się podpaść.
No prosto, nie? Mhm. Prosto, nie, nie, staraj się podpaść.
Potem jak ciebie przychodzisz, zobacz na moje stopy, widzisz?
No.
Tak?
Ja już się nie ruszam. Dajesz. Tak? Dobrze, tylko nogi trochę... No dobrze, nogi w sumie dobrze trzymasz, tylko prosty ma być prosty, nie? Cały czas na sucho sobie to zrób. Dobrze, tylko wyżej trochę postaraj się. Dobrze, dobrze. I teraz wszystko dwa razy szybciej. Dobra. Dobrze, dobra. Idealnie. Chwila przerwy. Zasłużyłeś. <laughs>
Było, jak widać, intensywnie. Dobra, czas nas nagli. Przez jakieś dwie minuty będę napierdzielał na worek, tak? Dobra, jedziemy.
Dobra, fajnie. Czas. Done. Tak to wygląda. Wydajność chyba nie jest zła. Wiadomo, że w spa- sparingu z kimś jest ciężej.
Następnym razem będzie lepiej.
Worek ci nie odda. Możesz bardziej kontrolować to wszystko. No ale tak chyba nieźle. Dobra, na razie.